WiP Brosi przetransformowali się ostatnio w wolność i postęp. Czy przetransformował się także ich ubiór? Co zrobili dobrze? A co wymaga jeszcze poprawy? Chcesz się dowiedzieć? Zapraszam! Ło! Tyle wątków, tyle wątków, mięso! Czy ja się myliłem teraz cały czas? O, proszę Państwa, co ja tutaj widzę? Wojtek, jak połączymy tę koszulę z tamtą marynarką z pierwszego klipu, to co się dzieje? Co się dzieje? Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałem przejrzeć z Wami ostatnie zdjęcia na Instagramie WiP Brosów, to znaczy Wolności i Postępu i ich filmy na YouTubie, zobaczyć, jak chłopaki wyglądają, bo wiem, że teraz mają na sobie często garnitury i koszule, więc jeżeli jesteście żądni krwi, chcecie mięsa i wytykania najmniejszych błędów, to bardzo źle trafiliście, bo nie po to założyłem ten kanał. Wiem, że chłopacy dużo rzeczy zrobili dobrze, a myślę, że miałbym też dla nich kilka fajnych sugestii, które mogą im pomóc ten wizerunek jeszcze poprawić, ale to dowiecie się już z tego odcinka. Dobra, Wojtek jest na pierwszym planie tutaj w garniturze jakimś granatowym. Zobaczcie, tu wystaje kawałek białej koszuli, kawałek tego mankietu spod marynarki. To jest fajne, tego chcemy. Zwłaszcza trzeba będzie to sprawdzić, jak Wojtek będzie stał w jakimś filmie, bo wtedy ten kawałek mankietu powinien wystawać, bo jak mamy ręce, wiecie, złożone, to jest w ogóle tyle wątków, tyle wątków, mięso! <laughs> Słuchajcie, bo jak mamy podciągnięte, zgięte ręce, to rękawy marynarki często się podciągają, więc ciężko jakby w tej pozycji idealnie ocenić długość rękawów marynarki i to czy... Bo koszula pewnie jest dobra, bardziej interesuje mnie tu kwestia marynarki. A propos tego znaku, bo jest tak, wiecie, o, pewność siebie, prawda? A tutaj też jest pewność siebie, tylko chyba... Ja wiem, gdzie to sprawdzić, zaczekajcie sekundę. Proszę Państwa, wiedza, proszę Państwa, wiedza tutaj. Taki gest często jest stosowany w relacji zwierzchnik podwładny, a wyraża zdecydowanie pewność siebie. No dobra, ale Wojtek nie ma rąk złożonych tak, tylko ma w ten sposób. Jest przewrócona wieża, jest, proszę Państwa, którą zwykle wykonuje się podczas słuchania, a nie mówienia. No ale to może wyjść czasem dość arogancko. Ja <laughs> szczerze mówiąc wątpię, żeby odłożę to. Szczerze mówiąc wątpię, żeby chłopacy chcieli być aroganccy w jakikolwiek sposób. Jestem ciekaw, jak bardzo jest to przemyślane wszystko, te wszystkie gesty. Wojtek ma klapy zamknięte, w szpic takie. One wyrażają władzę, podkreślają tę męską sylwetkę, tą fałkę. Zaraz zobaczymy, jak inni panowie będą wyglądać. Zobaczcie, tak, tylko Wojtek ma klapy w szpic. Inni panowie mają klapy otwarte. Jestem ciekaw, czy to też jest taki specjalny zabieg, że lider tutaj tego ruchu rzeczywiście jakby swoim strojem wyraża najwięcej władzy. No bo tak trzeba było o tym powiedzieć.
Piotr ma tutaj też granatową marynarkę, klapy otwarte, tutaj nie widzimy tak dobrze tego mankietu, więc myślę, że możemy zakładać, że marynarka będzie miała trochę za długi rękaw. Co do kołnierza, bo tu u Wojtka też było widać. Czy ja sobie wrócę na chwilę do Wojtka? Tak, zobaczcie, tu nie wchodzi kołnierz pod klapy marynarki, pod te wyłogi. A kiedy kołnierz właśnie tak wchodzi, wsuwa się pod te wyłogi, to mamy bardzo czysty, estetyczny wygląd. Ja wiem, że panowie mówią, że nie chcą być jak politycy i chcą być szczerzy i jakby prawdziwi w tym, co robią, ale to myślę, że właśnie jeżeli ubiorą się bardzo dobrze, to nie będą jak politycy. No i zobaczcie, tutaj u Piotra ten kołnierzyk to jest taki jakiś kęcik bardzo wąski, bardzo wąski. I nie ma szans, żeby kołnierz koszuli schował się pod wyłogami marynarki, więc myślę, że to jest do poprawy. Tu też trochę odstaje kołnierz przy szyi. No natomiast bądźmy szczerzy, jak są sytuacje, w których poruszamy się, robimy coś, to takie rzeczy występują. I przede wszystkim ważniejsze na pewno będzie to, co chłopaki mówią, a nie jak wyglądają. Z kołnierzem jest ta sama sprawa, co cały czas, w każdym innym wypadku. A propos marynarki, to nie ma czysto granatowej marynarki, tylko tu widzę, mamy wzory takiej window pane, czyli ta jakby szersza krata, ta taka mocniejsza, taka ciemniejsza, ta bardziej wyrazista, ta większa po prostu swoim wzorem, to jest window pane. No się kojarzy z kratą biznesową i jest połączona z taką mniejszą kratą, z takim grafczekiem. Dobra, co możemy powiedzieć o tym krawacie? No wiecie, krawat dobieramy tak, żeby mniej więcej jego szerokość była taka jak klap marynarki, więc tu chłopakom się to zgadza. Co do wiązania krawata, to tutaj u Wojtka wygląda to powiedzmy w miarę spoko. U Piotra no też, tylko jakby no tutaj u Wojtka jakby najmniej estetycznie z tego względu, że ten węzeł jest jakiś taki rozlazły, bardzo szeroki, bardzo duży i nie jest idealnie dociągnięty krawat do kołnierzyka. No, natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to jest tak, że czasem w zależności od tego, jaką mamy koszulę, jaki mamy krawat, to dociągnięcie <laughs> tego krawata idealnie będzie, no nie niemożliwe, ale bardzo ciężkie do zrealizowania, zwłaszcza kiedy nie zwracamy na to uwagi i nie jest to naszym priorytetem. No u Piotra to niekorzystnie wygląda z tym kołnierzem. Piotr, 100% zmieniamy kołnierz. No tutaj na przykład na tym zdjęciu Wojtka ten krawat też jest źle ułożony. W sensie wystarczyło mieć kogoś na planie, kto miałby trochę wiedzy na ten temat, żeby podpowiedział chłopakom i myślę, że wypadłoby to o wiele korzystniej. Co do krawata, no to jakby panowie jeszcze tutaj łezkę jakąś wyczarowali, to ja byłbym zachwycony, po prostu zachwycony byłbym, jakby była łezka. Fajny jest ten element z żółcią. Dygresja a propos kolorów to jest tak, że no żółty może, wiecie, jakaś tam radość, coś takiego, jakieś szczęście, jakiś dobrobyt, ale z drugiej strony też zagrożenie, zdrada. Myślę, że jakby chłopacy dobierając żółty myśleli o tych bardziej pozytywnych konotacjach. Jestem na pewno przekonany o tym.
I o tym, żeby się wyróżniać jakoś na tle sceny politycznej, a nie nosić kolejny granatowy czy bordowy, nudny krawat. O, proszę Państwa, co ja tutaj widzę? Wojtek ma poszetkę, TV Fold, złożenie prezydenckie. Jest, w końcu u kogoś się pojawiła. Tu jakiś Wojtek ma button downa jakiegoś. No a tutaj Wojtek ma inną marynarkę. Tu już spojrzymy na te klapy, to one są otwarte po pierwsze, ale mają też mniejszą szerokość i gorzej wygląda, ale ma tu kołnierz od koszuli, który lepiej wchodzi pod wyłogi tej marynarki, także koszula in plus poszła, a marynarka in minus. Wojtek, jak połączymy tę koszulę z tamtą marynarką z pierwszego klipu, to mua, będziemy to mieć. U Wojtka, no, fajnie nawet wygląda, słuchajcie, ta marynarka, jak tutaj na linii barków na tym zdjęciu się ułożyło. Czy ja się myliłem teraz cały czas? Czy ja na Adama mówiłem Wojtek? No nie wiem, teraz tego nie sprawdzę, ale o, to przepraszam bardzo, jakby u Adama dobrze to wygląda. To jest w ogóle, słuchajcie, dobra rzecz, nie? W telewizji pierwszy raz na żywo, dużo stresu na pewno. Ja oglądałem to wystąpienie i muszę powiedzieć, że Wojtek dźwignął. Słuchajcie, to nie jest łatwa sprawa, to jest naprawdę bardzo duży stres. Podobała mi się końcówka, gdzie uzewnętrznił się trochę i miałem wrażenie, zaczął mówić, nie żeby to, co mówił wcześniej, nie było od niego, bo na pewno było. Tylko teraz zaczął mówić to, co nie było przygotowane, a co czuł. I ja bardzo doceniam takie rzeczy. I tutaj widzę, że panowie też skarpety mają, przynajmniej Adam i Piotr w kolorze żółtym. Boże, czy ja znowu pomyliłem imiona? Co się dzieje? Co się dzieje? Adam i Wojtek, a Piotr ma czarne skarpety, więc to ta żółć jest tutaj motywem przewodnim. Dobrze, że nie mają żółtych poszetek, bo to już by było takie, wiecie. Albo gdyby chociaż to była inna żółć niż krawat, ale obawiam się, że gdyby wrzucili poszetkę, nie wiem, czemu się tak obawiam. Może nie, może się mylę, może ta poszetka byłaby żółta, ale nie tak żółta jak krawat z innego materiału i wtedy byłoby to fajne połączenie. Tutaj zobaczcie, już bez krawatów, rozpięte kołnierzyki, wiecie, trochę więcej luzu, trochę więcej takiej nonszalancji bym powiedział. Myślę, że chodzi o to, że panowie chcą pokazać, że nie są sztywniakami, no bo na pewno nie są. No i tutaj, o proszę bardzo, rozpięty ostatni guzik koszuli, do tego krawat rozluźniony, Wojtek ma tutaj, zakasał rękawy do pracy. To jest taki ruch, ja bym powiedział akurat trochę polityczny, że mi się kojarzy, że jak politycy chcą pokazać, że słuchajcie, będę działał, będę prężny, będę się starał, no to wtedy zakasa rękawy do roboty, rozluźnia koszulę i bierze się do solidnej, ciężkiej pracy dla dobra narodu. No i a propos postawy, na przykład tutaj Wojtek ma jeszcze, to się mówi amerykańską czwórkę, to też jest często taka pozycja, która wyraża pewność siebie, że ej, wiem, co mówię, wiem, o co chodzi, znam się, jestem pewnym siebie gościem. Słuchajcie, a propos mojej oceny gestów, z tego co się orientuję, to żeby oceniać jakieś gesty, to trzeba robić to w szerszym kontekście, a nie tak, że sobie biorę gest i oceniam go i jestem pewien, że to on oznacza, bo nie znam szerszego kontekstu. Nie wiem, jak oni się naturalnie zachowują, jak normalnie, jaką mają normalnie naturalną mowę ciała i tego mi brakuje, więc to nie jest jakaś opinia którą powinniście brać w 100%, wiecie, za pewniak, że o, Wojtek się czuje pewnie. Może zawsze tak siedzi. Może zawsze tak siedzi, nie wiem. No to też jest ciekawe, bo Wojtek i tu siedzi bardzo szeroko, i tu siedzi też bardzo szeroko. I wydaje mi się, o proszę bardzo, i tu siedzi bardzo szeroko. I to też jest taki gest, który mi się kojarzy z władzą, z tym, że mężczyzna odsłania krocze, nie boi się ataku w żaden sposób i jest pewny siebie. Nie ma żadnego zagrożenia, wie co robi. No dobra, podsumujmy sobie, co by tutaj można poprawić. Więc dołożyć jakąś poszetkę. Zawiązać lepiej krawat. Jeżeli chcemy zostać w tym kolorze krawata, to tak, spoko, tylko jakiejś lepszej jakości i lepsze wiązanie. Koszula, która wchodziłaby pod wyłogi klap marynarki. Co do samych marynarek, na przykład długości i tak dalej, no to tym za bardzo bym się nie przejmował, jasne, mogłyby wyglądać lepiej, oczywiście, że tak, ale to nie jest najważniejsze. Widzimy się w kolejnym odcinku, panowie, powodzenia, a wy jak zawsze lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie, czekajcie na więcej. Na razie!